Zrobię sobie nawet bez muzyki. Że co? Urodziny bez muzyki. I dobra, niech będzie ta muzyka z gramofonu, babciu.
Po muzyce, czyli około 15 minut później.
Na prezenty. Oto prezenty. Najpierw może zaczniemy od tego. Czołg? Tak, teściowa to ode mnie. Wiesz co, Syberianie, twój tata ma hobla chyba na punkcie czołgów. Ich też to znam. Ja też. Wiesz co, Piotrze, twój prezent może trochę później. A teraz zobaczmy prezent od Syberiana. Hej, krzyżówka. Chwileczkę, co to wyjdzie?
Że powiedzieliśmy, ale zapomniałem je po prostu nagrać i rozdajemy prezenty. Tu jest mój prezent. O, Zbyszku, dziękuję. Nie ma za co. No i wszyscy widzieli moją figurkę czołgu. Tak wspaniale, wiesz? <laughs> Super. No to jest mój prezent, dziadku. O, książka o Hello Neighbor. Jezus, pan bardzo lubi tę grę. A jak? No mój panciu przyszedł. Po przerwie na kanale ona się pojawi. Film z książki o Hello Neighbor. Ale słuchajcie, od jutra, od 16 stycznia do 11 lutego, jeśli oglądacie kanał trzeci, to proszę oglądajcie ten kanał trzeci, bo to są ważne powiadomienia. Teraz nagrywam. I dobra, zapomniałem. I ile moja mama może życzenia? Nie będziemy dawać prezentu, bo prezenty na filmie, bo będziemy dawaliśmy tam. Więc przepraszam, że jest ciemno, bo jest już noc, no nie wiem. No, piszcie jej życzenia w komentarzach wszystkiego najlepszego. I ona taka smutna się zrobiła i tam nie zapomniałem.
Z urodzin. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin! Och, ale jestem szczęśliwy. A oto twój prezent! O, co to takiego tam jest? To niespodzianka. Uwaga, otwieram. O, to są moje wszystkie prezenty? No pewnie, tato. To jest prezent ode mnie. O, dziękuję. I słuchajcie, jakby to jest moja babcia, co dała okulary, no bo moja mama <clears throat> Już jestem Harry. Moja mama i moja babcia mają takie same sukienki. To była moja babcia, to dała okulary, okej? To dobra.
A to jest prezent ode mnie. O, Piotr, nie, dziękuję. Ale to jest taki trochę prezent, no, taki typu ciebie, wiesz? Aha, dobra. Ale i tak jest fajny prezent.
A to jest prezent ode mnie.